W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam do przeżywania trzynastu wtorków ze świętym Antonim. Naszym modlitwom towarzyszą relikwie świętego Antoniego, którymi będziemy pobłogosławieni po każdej modlitwie. Modlitwa w każdy wtorek. Ojcze Niebieski, błagamy o Twoją opiekę i pomoc przez zasługi świętego Antoniego, doktora Kościoła. Chcemy go czcić przez rozważanie jego cnót i naśladowanie przykładu jego życia. Wysłuchaj naszych próśb w imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Amen. Wtorek szósty. Chwalebny święty Antoni, tak wielka była Twoja wiara i pokora, że radowałeś się, gdy Cię spotykały upokorzenia. Niech Twoje modlitwy dodają nam sił, abyśmy kroczyli za Tobą w posłuszeństwie i prostocie serca, naśladując Chrystusa, przez którego prosimy o tę łaskę.
Amen.
Modlitwa na zakończenie każdego wtorku. Miłosierny Boże, wszechmocny i litościwy, wysłuchaj naszych modlitw. Za wstawiennictwem Maryi Dziewicy, świętego Antoniego i wszystkich świętych, uwolnij nas od wszelkich naszych grzechów i od chorób ciała, umysłu i duszy. Błagamy Cię o tę łaskę przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pragnę pobłogosławić wszystkich parafian, wszystkich naszych gości, naszych przyjaciół, tych, którzy modlą się z nami na Facebooku, na YouTubie, by święty Antoni wypraszał wam potrzebne łaski, byście byli zdrowi, żyli w pokoju i szczęśliwie przygotowywali się na spotkanie z Bogiem wieczności.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki.
Święty Antoni, patronie nasz, Święty Antoni, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Antoni, patronie nasz, Święty Antoni, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Antoni, patronie nasz, Święty Antoni, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.